Witajcie! Całkiem niedawno temu recenzowałem dla Was myszkę Thermaltake Level 20, czyli taki flagowy produkt od Thermaltake'a. Natomiast dzisiaj będzie produkt, który można nazwać uzupełnieniem zestawu, czyli klawiatura Thermaltake Level 20 RGB. I to nie byle jaka klawiatura, ponieważ jest to model flagowy, czyli produkt wysokiej jakości, także już o odpowiedniej cenie. Co ciekawe, klawiatura na przełącznikach Razer Green. Więc jeśli ten wstęp Was zaciekawił, to cenę tej klawiatury i myszki możecie sprawdzić sobie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj kolejny super sprzęt gamingowy, jeden z flagowych produktów od Thermaltake. Co ciekawe, nie Tt eSports by Thermaltake, czyli część tej marki, która zajmuje się typowo gamingiem, a Thermaltake, czyli ta część, która bardziej kojarzy nam się z obudowami komputerowymi, swoją drogą świetnymi. Dwie mam w studio, te właśnie bardzo nietypowe, czyli Core P5 i Core P90, i kojarzą się także z chłodzeniami, z wentylatorami, natomiast mniej z gamingiem, ale też jak widzieliście myszka była i teraz jest także klawiatura Level 20 RGB. Sprzęt już z najwyższej półki, swoje kosztujący, ale mamy tutaj chociażby przełączniki Razer Green, przełączniki dotykowe klikające, czyli taki Razerowy odpowiednik Cherry MX Blue. Działa z Razer Chroma, działa także z systemami głosowymi Thermaltake'a, TTRGB+, TT Sync i Amazon Alexa. No i z tyłu mamy też odrobinkę informacji, aluminiowy front, możliwość konfiguracji poprzez aplikację telefoniczną. A więc starczy tego marketingu, zobaczmy sam sprzęt. No to jest w tej chwili najlepsza klawiatura od Thermaltake, tak zwany flagowiec, a ja flagowce, jak wiecie, uwielbiam. Ha, zobaczcie, pierwsze co mamy tutaj narzędzie do wyjmowania nakładek i dodatkowe nakładki wymienne, takie czerwone. Jest także instrukcja. No i pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, aż przypominają mi się pierwsze testy klawiatur mechanicznych, które swoją drogą robiłem jako jeden z pierwszych użytkowników w Polsce. Zobaczcie, jaki gruby przewód. Kiedyś to był standard w mechanikach, ale on jest taki gruby, ponieważ na końcu rozwidla nam się na kilka cieńszych kabelków, ale nadal są one sztywne. Mamy tak, dwa razy USB. Jedno to jest po prostu zasilanie klawiatury, drugie to jest zasilanie USB, które jest w klawiaturze dodatkowego portu i mamy przejściówkę audio, czyli możemy sobie to podłączyć do komputera czy do karty dźwiękowej, a słuchawki po prostu wpinać w klawiaturę, a nie gdzieś tam do obudowy. Jest taka dość fajna rzecz, klawiatura, zobaczcie, ma tutaj LEDy i tu jest tak troszkę przycięta. To jest specyficzny taki zabieg wizualny, zakotwiczenie przewodu bardzo przyzwoite. No i tutaj właśnie mamy port USB i gniazdo słuchawkowe. Od spodu mamy podwyższenia dwustopniowe, małe lub duże. Wszystkie są gumowane. Gumki antypoślizgowe także są. No i klawiatura podłączona, powiem Wam, że już robi mega wow, bardzo ładne podświetlenie i ten pasek przez środek też. Też to rzuca się w oczy, to takie bardzo przyjemne Miłe w dotyku nakładki, wyprofilowane i dość szeroko rozstawione przyciski. Jeśli chodzi o profil klawiatury, no to prezentuje się ona w ten sposób. Nie jest aż taka płaska, ale macie też tutaj pasek LEDowy. Jak widzicie, przez to jest to wszystko tak podwyższone dość specyficznie. Pasek LEDowy biegnie przez całą praktycznie klawiaturę. Tutaj dołem się zwęża i od drugiej strony też jest. Bardzo ładne logo Thermaltake. Aluminiowa obudowa, ale taka gładziutka, naprawdę bardzo gładkie aluminium i ścięte kształty tutaj. Niestety podpórki pod nadgarstki jako takiej ta klawiatura nie ma, dlatego podpórkę można to sobie kupić osobno. Też Thermaltake ma takie podpórki w swojej ofercie. Mamy taką bardzo tradycyjną czcionkę, nie jest ona zbyt wytłuszczona, po prostu taka, nawet bym powiedział, delikatna. Mamy klawisze multimedialne, czyli klient poczty, strona domowa, komputer, kalkulator, player multimediów, efekty świetlne, prędkość wolniej, szybciej i kolejne klawisze do zarządzania podświetleniem, jest ich tutaj sporo. Jeśli chodzi o układ klawiszy, to mamy długi backspace, za to mniejszy enter i dwa długie shifty. No i żeby nie było, są przełączniki Razer Green. Jak one działają? Jest wyraźny klik, wyraźny moment aktywacji, ale ten klik jest cichszy, bardziej cichy niż na przykład w jakiś Outemu Blue czy Kailh Blue. Tak więc klawiatura jest dość głośna, ale taka ma być właśnie, po to powstały te przełączniki, żeby było to uczucie przy klikaniu i ten specyficzny dźwięk. Czyli mamy przełączniki Razera w klawiaturze od Thermaltake. Ciekawe połączenie, dość nietypowe. Jeszcze jedna ciekawa sekcja, zwróćcie uwagę właśnie tutaj. Mamy zewnętrzne przyciski multimedialne. Stop, do tyłu, play, pauza do przodu, a także wyłączenie dźwięku. Przyjemnie klikają. I mamy rolkę do regulacji głośności, która już nie jest po prostu żadnym przyciskiem. Jeśli chcemy wyłączyć, to klikamy tutaj. Mamy tutaj jeszcze trzy klawisze. Ten środkowy służy do regulacji jasności poprzez kolejne kliknięcia. Mamy 5 poziomów jasności, mamy tryb gamingowy i blokadę klawisza Windows zewnętrzną. Więc tutaj akurat kombinacja FN plus Windows po prostu nam nie działa. Nakładki wyglądają całkiem ok. No i mamy też plastikowe stabilizatory, czyli standard ostatnimi czasy, ale przez to wszystko trzyma się bardzo ładnie. Widzimy też diodę, która jest tutaj dość duża pod tą spacją. No i wciśnięcie FN podświetla nam te klawisze RGB. Sama klawiatura, powiem Wam, robi świetne wrażenie, jest masywna, aluminiowy front, świetne LEDy. Jedyne, co tutaj tak naprawdę mi osobiście nie do końca pasuje, to właśnie ten bardzo gruby przewód, który jest przy okazji też dość sztywny. Reszta elementów to po prostu rewelacja. I tak właśnie powinna wyglądać klawiatura flagowa. Za chwilkę pokażę Wam rozbudowane oprogramowanie tej klawiatury, a na początek sprawdźmy sobie anti-ghosting. A tutaj jeden z najlepszych przełączników Przełączniki Razer Green, zobaczcie, nieważne ile bym ich wcisnął naraz i z jaką prędkością, to wszystkie kombinacje są tutaj bez problemu rejestrowane, więc po prostu anti-ghosting jest epicki. Tak jak powinno być w klawiaturze flagowej. I taka ciekawostka, ponieważ ma być dostępne jeszcze oprogramowanie mobilne, tak do iPhone'ów, jak i do telefonów z Androidem. Będzie miało kilka ciekawych funkcji, ale jak widzicie coming soon, czyli no jeszcze trzeba troszeczkę poczekać. Może Wam zrobię jakiś update, jakiś taki krótki filmik z prezentacją, co wtedy można robić. Spójrzmy sobie na ten software. Tak jak w przypadku myszki, tutaj szata graficzna po prostu mnie nie zachwyciła. Również mamy 6 profili, no, można też sterować tutaj myszką z tego samego programu. Mamy opcję TT Sync. W tym momencie, jak widzicie, sobie ją włączyłem i myszka współgra z klawiaturą. Pojawiają się dokładnie te same efekty. Mamy zakładkę do nagrywania makr, mamy też Customize, gdzie możemy przypisać klawiszom przeróżne funkcje z listy. Można też tworzyć i usuwać profile. I najciekawsze, co Wam dzisiaj pokażę, to sekcja Lighting. Przede wszystkim, jak Wam pokazałem na początku, mamy dwie strefy podświetlenia. Same klawisze, logo TT i ten pasek oraz pasek, który idzie dookoła klawiatury. No i w tej chwili mamy właśnie tutaj wybrany ten pasek. Jak rozwiniemy menu, mamy Keyboard Light, czyli to, co mamy tutaj, oraz Keyboard Around, czyli ten właśnie pasek. Możemy zrobić też All w trybie Temperature, czyli klikamy Apply. No i pokazuje nam to tutaj ta cała klawiatura, temperaturę procesora, wszędzie na niebiesko, więc jest OK. Drugi tryb, tryb muzyczny, który pokazywałem Wam w przypadku także myszki i będzie to taki equalizerek.
Sometimes when you're here, I can feel no doubts, 'cause you keep me where the stars are. 'Cause you're here with me now. It doesn't really matter.
Dobrze, widzieliście te trzy tryby: Movie, Gaming i Party. Każdy z nich jest troszeczkę inny. No też tutaj te paski po bokach żyją własnym życiem. Natomiast ciężko mi to po prostu na bieżąco pokazywać. Czy jeśli chodzi o ten pasek dookoła, może być to stały efekt, może być efekt pulse, flow, mogą być też wszystkie te same efekty prawie że, które są tutaj. Natomiast mamy tutaj efekt marquee, którego nie ma w przypadku klawiatury i wygląda on właśnie tak. Tak jak na wizualizacji, taki paseczek po prostu tam nam śmiga. Możemy wybrać, jak widzicie, prędkość, jasność oraz kolor, w który to się porusza. No i tryb random, zmieniam te kolory na takie bardziej RGB. I pokażę Wam na przykład jeszcze tryb ribbon, żeby nie pokazywać wszystkiego, będzie to wyglądało dość podobnie jak w przypadku klawiszy. A teraz same klawisze, czyli static. Wybieramy sobie kolor, jasność. Możemy też wybrać sobie, jak widzicie na software'ze, Różne kolory, damy apply i możemy sobie ustawić w różnych kolorach, jak to chcemy. Następny efekt flow, który możemy także wprowadzić tryb customize i flow to jest po prostu takie reaktywne. Efekt pulse, czyli po prostu oddychanie. Ripple i mamy takie rozchodzenie się uderzeniowe, też tryb aktywacyjny, efekt wave, gdzie możemy wybrać sobie też kierunek, na przykład w prawo, w lewo, w górę, w dół, jak wolicie. Damy w prawo, efekt będzie zmieniał się zupełnie w inną stronę. Robi się z tego coś zupełnie innego. Możemy też tutaj wybrać sobie przeróżne wzorce do tych trybów RGB, więc kombinacji jest sporo. Następny tryb to Raindrops, czyli taki jakby właśnie padający deszczyk, też bardzo fajny efekt. Spiral Rainbow, czyli taka kręcąca się tęcza. Możemy wybrać kierunek, czy zgodnie z ruchami wskazówek zegara, czy na odwrót. Następnie Snake, czyli też klasyka. RGB Spectrum, bardzo miły efekt, czyli takie przenikanie się kolorów bez oddychania. Po prostu płynne. Efekt Blink. No cóż, domyślacie się, że to będzie po prostu mruganie. I ten efekt najlepiej wygląda, jak go sobie spowolnimy. Trzeba także ustawić randomowe kolory w przypadku niektórych efektów, więc będzie to się zmieniało za każdym mrugnięciem. No i Reactive, czyli zwykłe reaktywne podświetlenie, gdzie możemy też sobie ustawić tryb random albo ustawić konkretne kolory. Można sporo przy tym kombinować, albo tryb random, który po prostu losowo będzie nam tutaj podawał kolor. Tak więc tych opcji mamy dość sporo. No dobrze, czas na podsumowanie. Klawiatura jest naprawdę wysokiej jakości i powinna trafić w gusta nawet najbardziej wymagających graczy. Jedyne, co tak naprawdę w tej klawiaturze mi się nie podoba, to jest ten gruby przewód. Natomiast to tak już bywa, jeśli klawiatura ma jeszcze dodatkowe zasilanie USB i przejściówkę audio. Niestety ten przewód robi się bardzo gruby i sztywny. Tak więc coś za coś. Przewód po prostu musi taki być. Osobiście po prostu taka konstrukcja mi się do końca nie podoba. Natomiast sama klawiatura bardzo solidnie wykonana, piękne diody, mnóstwo efektów, dość przystępne oprogramowanie, chociaż nie idealne i bardzo fajne przełączniki Razer Green. Ogólnie klawiatura jest wysokiej jakości, ale też za tym idzie odpowiednia cena, tak więc myślę, że ten produkt trafi tylko do najbardziej wymagających graczy, którzy też mają odpowiedni budżet na swoje stanowisko gracza. Natomiast jeśli ta recenzja Wam się spodobała, lubicie moje filmy, chcecie wspomóc kanał, możecie zrobić to w trzech prostych krokach, czyli zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i po prostu oglądać dalej moje filmy, za co będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!